Nie wiem, czy lubicie flaki, ale jeżeli tak, to flaki i golonka dają dużo możliwości, bo można flaki zrobić z golonki tak samo. Potrzebujemy do tego golonkę, sól, pieprz, kostkę rosołową, masło, paprykę, majeranek, troszeczkę różnych tam liści laurowych, włoszczyznę i mąkę. I w pierwszej kolejności oczywiście gotujemy sobie naszą goloneczkę. W międzyczasie, jak nam się golonka bierze, gotuje, możemy zrobić dwie rzeczy. Po prostu naszą włoszczyznę sobie pokroimy. Goloneczka nam się w międzyczasie gotuje. No i bierzemy kostkę rosołową sobie, rozpuścimy, zrobimy z tego rosół w takim dwóch litrach wody albo półtorej litra wody. Tutaj, jak widzicie, do rosołu wrzucamy naszą włoszczyznę, wszystkie przyprawy, możemy listek laurowy wrzucić, majeranek, tymianek, no jak tam kto będzie wolał flaczki, jak będzie ostrzejsze flaczki ktoś wolał, to sobie ostrą paprykę wsypie, jak mniej ostre, to słodką. No tutaj pieprz, pieprz oczywiście jest jasny, z solą radzę uważać, dlatego że no, sama kostka rosołowa ma sól, także warto pamiętać o tym, żeby po prostu tego nie przesolić. Ponieważ nam się jeszcze golonka gotuje, możemy sobie zrobić zasmażkę, masło, mąka na ogniu. Bardzo fajnie nam zasmażka wyjdzie. Jak widzicie, nam się elegancko zasmażka zrobiła i naszą zasmażkę dodajemy do naszego rosołu z warzywami w tej chwili, czekając na naszą goloneczkę. Teraz naszą goloneczkę bierzemy, wyciągamy z wody, możemy w chłodnej wodzie ostudzić ją. Musimy ją pociąć na takie yy, oczywiście paseczki, jak flaki normalne. Jeżeli ktoś będzie chciał tak naprawdę urozmaicić troszeczkę naszą zupę, to może dodać kurczaka tak samo, pociętego w paski, albo jakąś chudą wieprzowinę. Natomiast tutaj golonkę razem z tłuszczem elegancko musimy pociąć na takie paseczki. No i naszą goloneczkę elegancko wrzucamy do reszty zupy. Mniej więcej tak ze czterdzieści minut musimy jeszcze fajnie pogotować, żeby to się wszystko przegryzło. I mamy fajną golonkę a la flaczki. Serdecznie polecam taki ewenement z kuchni polskiej.